Siemano, witajcie tutaj Słońce Bóg! Słońce Bóg, a to moi niewolnicy! Słabiaki, jak się mnie nie będziecie słuchać, to będę respił takie tutaj lamusy.
Uuu, uuu,
O właśnie!
Wow!
I te lamusy będą bronił, broniły mojego tronu.
uuu.
Wszystkie.
Uhu.
Widzicie?
Lubię to!
Władco!
To są moje, moje halinki, świnki halinki.
Lubię!
Czy ty respisz rodzinę Nubka?
Elo. Tak, respię.
Jej!
<laughs> Ejo!
Jej! <laughs>
Patrz, oni się mnie słuchają, widzowie.
Ja nie mogę.
Oni się mnie słuchają i mówią do mnie. A nie, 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 nie. To są w ogóle e, e, młodsi, e, młodszy bracia Nubeczka, co nie? Nubek, powiedz, jak...
To ja.
<laughs> Jaką oni mają?
<laughs> Znaczy, jak zaatakuje Nubka, one atakują go?
O kurde!
Co on robi?
A nie, one mnie leczą chyba.
Leczy cię, ale nie, jeden cię leczy, bo są wojownicy i chyba lecznicy.
O, spróbujcie zejść, zobaczymy, czy was zaatakują w takim razie. Pa, atakuje!
Okej.
Bijcie go! Bijcie go!
Nie mogę go, patrz to!
O, ja nie możesz go bić! <laughs> Dobra. O ty, moich niewolników bijesz!
O!
Ałam!
Robię to samo!
<laughs>
Koty!
Koty! Dobra, e, Nubek, zaczynamy ten odcinek, a, ponieważ chciałem się ciebie spytać.
Co?
Chodźmy w jakieś ustronne miejsce, tam jest taki płaski teren fajny.
No?
Chciałbym się spytać, ostatecznie, co ty potrafisz od czasu, kiedy się ostatnio widzieliśmy? Na przykład... Hmm, pamiętam, zawsze był problem z tym z drzewem, z, ze ścinaniem drzewa. Skraftuj dla mnie coś. Zrób skrop crafting i skraftuj coś.
O, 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 patrz co umiem!
Wow, jaka magia, ściął drzewo!
Dwie sekundy! Dwie sekundy i nie ma drzewa.
<laughs> O, atakuje cię, nice.
<laughs> Szybko poszło. No bo jesteś, jesteś niesamowity.
I teraz co umiesz zrobić z tego drewna? Zawsze miałeś problem ze skraftowaniem na przykład łopaty. Skraftuj łopatę, mordo. Albo nie, kilo.
Nie, pokażę ci coś.
Nie wytrzymam z twoimi podopiecznymi.
Patrz.
<laughs> Nie bij mnie! Nie!
<laughs>
Moi podopieczni. One mnie cały czas karmią.
Dobra, on nie bije, on nie bije, on jest git. On jest, on jest pokojowy.
On mnie leczy, dziękuję bardzo. Nubek, skraftuj dla mnie kill-off.
Dobra.
Proszę cię.
O kurde, nie. Jak to zrobisz, to ja się kłaniam.
Najlepsze jest to...
Cik, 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 pyk!
Nie, no dobra, to wyjął z tego.
Ej, jak ty to zrobiłeś bez craftingu?
Z, kiesz z kieszeni wyjął.
To magia!
On jest zepsuty, używałeś go już!
Uuu! <laughs> Dobra.
<laughs> Kotek!
Pokaż ten, co potrafisz.
No nie wiem.
Kotek!
Crafting table musisz zrobić.
Patrz. Dobra, pokażę ci. Patrz. Ściągam machę.
No.
Buga, buga, buga!
To nie jest mała. I co?
Ale patrz, czekaj.
I co? Czemu bijesz mojego zioma?
No bo... No nie biję.
Mojego zioma bijesz!
On umiera, pół życia ma!
Gościu, pokaż, co umiesz craftować.
Ale bo chcę... No nie kraftować, patrz, bij mnie.
I patrz. H, h, h.
A, uciekasz.
Uciekam.
Nauczyłeś się uciekać, tak?
Widzisz? Ja?
Niesamowite, naprawdę, niesamowite.
Dobra. Coś ci nie wyszło chyba, jak uciekałeś.
Uwaga, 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 bomba, bomba, bomba.
Jaka bomba?
Tu.
To nie jest bomba!
<laughs>
Ale noobek, nic nie nauczyłeś się craftować?
Uwaga.
Uczyłem, patrz. Już robię.
Co się nauczyłeś?
To pokaż.
No powiedz, powiedz, co się nauczyłeś.
Deski! Wow!
Ale daj, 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 bo nie zrobiłem, co się cieszysz jeszcze.
O. To daj, przecież nie kradniemy ci nawet.
To pokaż, co jeszcze potrafisz. Dobra, gościu, już nie chcę, żebyś mnie leczył, spadaj.
Dobra, patrz co umiem.
<laughs>
<laughs> Patyki zrobiłeś!
No, a patrz, jak, a, po ci, pokażę ci coś, dobra?
Nie.
No.
Nie dowierzam.
No dobra, patrz, czekaj.
Poka.
O, czekaj.
Dro, dobra, dobra, robisz z drewna jakąś podłogę. I, i co z tym?
O, i patrz, robisz tak o, tak, tak.
Co z tego robisz? No. <laughs>
Oj, zbugowało się.
Wow.
Jak,
Ej, to, czy to nie jest crafting table? Tryk...
tak, tak, jak na craftingu.
<laughs> O, kilof zrobiłeś!
Crafting.
Tylko
Widzisz?
Dobra.
zrobiłeś to w trzy D. A wiesz, że jakbyś to zrobił w craftingu, to byśmy widzieli? Bo na tym
A jak zrobić crafting?
Uwaga!
świecie widać.
A jak crafting?
Uwaga! Słuchajcie się w tą muzykę.
Zagraj coś dla nas.
Patrzcie na tą płytę.
Gotti!
To jest płyta o nazwie Niebiańska Muzyka.
Niebiańska muzyka.
Ale dobry beat!
Ale dobry beat!
<laughs> Ej, on pasuje do nich!
A ja go prak...
Lecimy!
O, ja go prawie w ogóle nie słyszę, mam wyciszone praktycznie.
Lecimy!
Lecimy!
Przygłośnij sobie, przygłośnij sobie.
Lecimy!
Zam.
Ale dobre.
Noobek na bicie, nawija sobie tutaj! Spotkałem Wojana i wracamy!
<laughs> Jaka nuta!
Ale to jest na bębenkach grają.
Ej, ale ta nuta pasuje do tej wioski, nie? Do tych ludzików.
No.
Na bębenach.
Dobra, noobek, pokaż jakieś umiejętności, bo szczerze to e, nie, nic się nie dzieje. Pokaż coś, co potrafisz. Nic, nie, nie wierzę, że od czasu, kiedy jesteś w tym świecie, nauczyłeś się tak. Budować pod siebie, skakać z tego i wyrzucać patyki przed siebie.
Dobra?
No pokaż coś, co potrafisz.
Dobra, patrz. Ja na przykład jestem głodny teraz, nie? Na przykład.
No.
No.
Robię tak.
Okej. Okej, rozwalasz.
O, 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 o!
No dobra, dobra.
Widzisz, widzisz, widzisz? Patrz co mam. Widzisz?
Jesteś głodny, no.
Widzisz? Patrz co mam.
No, nasiona. No.
I co z nimi?
Ale patrz.
Co zrobisz z nasionami? Jestem ciekaw, widzowie. Co noobek zrobi z nasionami?
Jeszcze nawet nie wiem, jak motykę skraftować, ale sprawdźmy to.
Noobek, twoje umiejętności są niesamowite. Rozwalasz po prostu trawę.
<laughs>
No czekaj. Yy, jak się robi ten? Tak, żeby móc, żeby można było kliknąć, żeby można było.
Zaskoczysz, zaskoczysz nas?
Możesz?
Co?
Co ci brakuje?
No jak się klik, jak kliknąć, żeby można było dać to tutaj.
<laughs> Nie wiem, ty mi powiedz, ty przeżyłeś tyle czasu.
<laughs> Jakim cudem, jakim...
Przecież siałeś, ziemniaki siałeś.
No właśnie, jakim cudem ty ziemniaki posiałeś?
<laughs> Znalazłem. <laughs>
Ale jak?
Ale musiałeś sobie...
Ale musiałeś zasiać ziemniaki na ziemi.
Zie ziemię musiałeś zaorać.
Kurczę, mam jakieś... Zapominam czasami, no nie bądźcie źli na mnie. Czekaj, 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 zrobię... O, mapki table.
Crafting table. O! I pokaż jak robisz.
Widzisz, widzisz?
Kurde, to umie, no.
Dobra.
Wow, zobacz! trzy D widać.
Nie, nie tak. Nie tak, czekaj. Tak? Nie. O, o! Patyki, myki.
On zrobił
Ej,
Czekaj.
patyki.
weź, weźmy, zabieraj to w trakcie, no będzie wiedział.
<laughs>
Kurde! Eee! Dziadu!
<laughs> Jak ty biegniesz!
Dziadu, no daj no!
Jak ty biegniesz, ale to jest słodkie, jak ty trzymasz tą, tą skrzyneczkę.
Daj mi to no!
Jak to ładnie wygląda.
Zajumałem nubkowi crafting table.
Ej, weź tak podnieś słonia, słonia tak podnieś, dawaj.
Nie.
A jak jesteś kozak.
Dobra, noobek, oddaję ci.
Ty, zniósł jajo!
<gasps> Indykowe jajco!
Pa! Ty, chcę, weź te jajo.
A.
Emu.
<gasps> Wyrzuciłem.
Wow.
Cześć, spróbuję.
Słonia, walnij słonia. Ale capi.
Nie, bo on będzie mnie bił. Pokaż jak kraftujesz motykę, byku. Dasz radę.
On nie bije, on się boi, on nie bije.
Co ma... Co maftuje? Co kraftuje?
No co, co, co miałeś kraftować? Coś kraftowałeś, nie?
Czekaj.
Eee, dobra, coś ci nie idzie. Co ty próbujesz? A on robi metodą prób i błędów to.
<laughs> Nie mogę.
Zobacz. <laughs>
Noobek deski inaczej.
O!
Ło, ło.
O, coś wyszło, czekaj, czekaj.
Co? Tak się da zrobić siekierkę?
Coś.
O!
O, o mam.
O, weź to, weź to, weź to.
Ja nie wiedziałem, że tak się da.
Mam, widzisz?
Ja też, patrz, on ci nowe rzeczy pokazuje.
Mam, widzisz? Mam to coś.
Brawo. I teraz co się robi dalej, żeby zasiać taką pyszną...
Ty słoń, co jest?
Yy, I teraz yy, idziemy do tego, tam gdzie jest woda.
Wow, wieżę do wody musi być.
O kurde, no.
Kurde, no wpadłem.
No i wodę znalazłeś, zauważ.
O, no.
Masz wodę, zobacz. No.
Ja, i teraz klikasz. Czekaj, nie tak.
<laughs> Dobrze.
No.
Robi to wrażenie na mnie.
No i co teraz?
Wszystko musi być, wszystko musi być tak zrobione.
<laughs> Tylko nie deptaj po tym.
Ja nawet tu!
No tu nie, tu nie, tu nie.
<laughs>
Czemu nie?
Co za, no to już ci nic nie da, jest za wysoko.
Pięknie.
Dobra.
I teraz
Robisz tak. I teraz może...
zakładasz maskę.
No nie, nie. I teraz klikasz.
Maska.
Nie wierzę!
O! Noobek to...
Ej, nie jestem, nie jestem w stanie pojąć, jak, jak on umie ty siać normalnie.
Nie.
Czekaj, czekaj. Aaaa!
Co to jest?
Aaaa!
Co to jest?
Co ty zrobiłeś?
To jest! Nie!
Jak ty to...
Aaaa!
Co?
To jest!
Ja, ja, jak ty to zrobiłeś?
Zostaw je, zostaw je!
Niech on wybuchnie. Jeden. O. I nic nie robi.
Ty co?
Ej, jak ty to zrobiłeś?
Jak ty to zrobiłeś?
No nie wiem już sam.
Co, z czego ty to zrobiłeś?
Miałem coś w ręce i klikłem tam. I się...
No nie, nie, co to było?
Armia nubka normalnie się zrobiła.
Widziałeś małego takiego?
<laughs> Hahaha, ale to było kozackie, Nubek. Musisz nas nauczyć tego. W końcu coś, co Nubek umie, a my nie umiemy.
Widzisz?
Ja.
Nie,
Genialne.
Uczę.
jak on to... Nie no, umiał, wiesz co zrobił, ty tego, to, to umie.
Pa.
Tego my nie umieliśmy.
Trzymaj.
Co to jest?
Czemu to nie działa?
Zrób, kliknij prawym przyciskiem na pszenicę, zobaczysz, co się stanie. Widzisz?
Wow!
Magia!
A co teraz?
No i masz jedzenie, zrób z tego chleb.
Zrobiło ci się szybciej.
Zrób z tego chleb.
Jak jedzenia mam? Jak nie mam jedzenia?
Dawaj.
No masz pszenicę.
Dawaj.
To się je?
Ała.
No co się robi z pszenicą?
No musisz zrobić chlebek.
To co, to po co ty robiłeś to w takim razie, skoro nie wiesz po co?
Więc tak można.
Wow!
Wow, jakie drzewo.
A ty co, jak ty <laughs> dziko coś to zrobił.
No i Nubek, pięknie sobie poszło. Teraz co zrobisz z tą pszenicą, którą dostałeś?
No crafting, crafting, zrób, błagam. To już umiesz, to już umiesz, umiesz to robić.
Gdzie jest mafnik?
Mafting table. Mafting table.
No, crafting table, dawaj.
<laughs> No, pokaż jak robisz. Czemu wyrzuciłeś tą pszenicę? <laughs>
Po co, po co mi ona?
<laughs> Weź ją, <laughs> weź.
A, dobra.
I tutaj do craftinga.
Ja nie ogarniam.
I do craftinga dawaj.
Ja myślałem, że ty się nauczyłeś jakichś rzeczy, a ty nadal jesteś noobem.
No, stawiaj, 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 stawiaj.
Pan cały czas będzie...
No, nie, nie, wyżej, wyżej to postaw. Wyżej!
Oje...
Wyżej! Ta jedna, ta środkowa wyżej.
O!
A, dobra.
O, i tamtą z, z, zdejmij ta po środku. Nie, nie, nie.
<laughs>
No, nie. Nie! Tą po środku zdejmij!
Którą?
Po środku!
Co to?
No, teraz.
Wow! Zrobił chleb!
Co to? O, chlebek! Chlebek! Boży.
Zjedz, teraz możesz go zjeść.
Nie, widzicie, umiem!
Musiałem... Teraz muszę, teraz muszę się przyznać, musiałem mu pomóc.
<laughs> Ta, to, to rzuciłeś, to nie ten...
<laughs> Musiałem mu pomóc.
<laughs> Brawo, Nubek, czyli tak, umiesz już robić armię swoją, bo robisz armię, armię jakichś dziwnych małych creeperów.
Nie, nie radził sobie. Ty, ale jak on to zrobił jeszcze raz? Ty, jak on to zrobił?
Nie mam pojęcia. Umiesz robić jeszcze w dodatku... Jak to się nazywa? O ja, podwójne drzewo. Umiesz robić... E, e, jak ty to...
Co?
Z czym to?
Co on robi?
Co?
Umiesz robić jedzenie. Co jeszcze umiesz? Rzeczy do walki. Łu- łódkę potrafiłeś zrobić.
Plecy!
Pokaż, jak robisz łódkę.
Dobra.
Przecież łódkę skraftowałeś.
Nie, no to wiesz, że go to przerośnie, dziesięć godzin to robił.
Nie, stary, on to zrobi.
Wow! Na odwrót tylko, odwrót, dobrze!
Drzwi zrobił, co jest?
Mam, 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 mam!
Nie, to drzwi.
Kurde.
<laughs> Ej, siły, ty on zaraz nie może się nazywać Nubek. <laughs> To już nie będzie jego nazwa.
No, on zaraz będzie się nazywał Prosek.
Co ty?
Dobra, nie wiem, męczycie mnie z tym Crafting Mabel, ja nie umiem.
<gasps> Mam nową ksywę dla Nubka, Prosek.
Prosek będziesz.
Ty patrz, co zrobiłem. Pa, czekaj.
Prosek?
Pa to.
Ale ty...
Pecy!
Co to jest?
Pecy! A!
<laughs>
A.
No elegancko.
Co jeszcze potrafisz, Nubek?
Takie półki.
Masz jeszcze jakiś pomysł? O ja, jakie dziwne drzewo.
Tak, tak, mam jeszcze jakiś pomysł.
Uwaga! Jaki masz pomysł?
Dawaj, poka. Co potrafisz zrobić jeszcze?
Dobra, pokażę. Bo pokażę, co się nauczyłem robić.
No.
Biegnijcie za mną. O, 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 o!
Bie- no biegniemy.
O to chodzi.
O, a, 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 o. Dawaj.
Patrzcie, jak, patrzcie, o teraz, pato! O właśnie!
To nie było mądre, noob.
Kipery, kipery wymuchają na różne yy, potwory.
A. I nie, aha, ej, dobre. I nie biją ciebie tym sposobem.
Aha. Ty co to są za... Widzisz te kolce? Wioska.
Tak.
Wow. Wioska.
Jak Dick wygląda z daleka.
Co dalej potrafisz, Nubek? Zaskocz mnie. Ja ci tak się pytam, bo ja chcę sprawdzić twoje umiejętności.
O.
Żebyśmy wiedzieli, co potrafisz w walce z hakerem.
Stary, stary, ja byłem, ja byłem, ja byłem więziony długi czas. Więc, więc wiesz, ja trochę...
Dawaj, Nubek! Zrób broń i pokonaj tą armię tutaj.
O, da, dawaj, dawaj tych.
Pa, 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 pa!
Pokonaj, pokonaj ostatni.
Kuciu, kuciu, kuciu!
O, <laughs> co ty robisz?
Jo!
Wow!
Nubek rozwalił!
Jaki? Ale widziałeś ten cios ostateczny w locie?
Tak, to był gigacios.
Co to było?
Siemano.
Poka dalej, rozwal całą.
Gigacat.
Tych nawalaj.
Gigacat. Patrz tam jakich masz dużo. Palion, dawaj.
Dawaj, masz trzech, trzech do rozwalenia.
Dawaj. Patrz, prawym przyciskiem normalnie zrobił. Jo!
Siu, ale i pajki robi!
Ej, dobra, Nubek, to jest prosek od dzisiaj. Palion, jeszcze ty dostaniesz.
Ała! No właśnie widzę, rikoszetem.
Ale leci!
Jak ich nawala!
Ale ich kosi! Spójrzcie, widzę, to jest dosłownie koszenie nubków.
A ja nie umiem trafić.
<laughs> Patrz.
A Puciana!
Dawaj, dawaj!
Puciana Maciadia!
Loła ma! Na hita!
Za dużo kuzynów, za dużo przebywasz ze swoimi kuzynami.
<laughs> Udało ci się.
Lecą paluwy.
Ej, masz kuszę, spróbuj trafić z...
Wow.
O, masz tarczę, patrz! Tarczę dostałeś od typka.
Co to?
Ty, patrz jak... Ej, pan kradnie! I ma...
Co?
Świecąc mu się oczy.
To to pinu! Daj, tarczą możesz się bronić, Nubek.
Boże, przerażające.
Prawym przyciskiem musisz ją włożyć sobie do prawej ręki, twojej lewej, lewej ręki.
A.
Co to? A nie, to nie już myślałem, że to Nubek. Patrz, Nubek się tak wczuł, patrz, on rozwala wszystkie moby.
Amazing. No jesteś kozak, nie? Takie umiejętności to ci...
No bo chodźcie za mną. Nic nam nie będzie grozić.
Każda dziewczyna jest twoja, nupcia jest twoja, stary.
O stary, jak teraz pogadasz z Nubcią, to wiesz co, ona normalnie będzie tak zaimponujesz jej, nie wiem, jej reakcja na twoje umiejętności to będzie...
No. Ty co ty robisz?
Dobra.
Trzy jaja zrobił <laughs> chłop.
Jedno wystarczy, jedno wystarczy.
Ty będę mieć...
Po co zrobiłeś trzy jaja?
Ty... Chcę mieć trzy smoki. O kurde.
A, ja je przesunę. Trzy smoki? Po co ci trzy smoki?
Po co ci smok? Co?
Nie.
A ty ja macie smoki, ja nie mogę.
Ale Nubek, Nubek, żeby smok się wykluł, musisz na nim siedzieć i go grzać. To jajko.
A, nie chcę.
Tak. Złóż jajo i
No, musisz...
Nie,
wysiadaj je.
Się, no, no wysiedź swoje dziecko, no.
nie jestem kulą. Nie jestem kulą.
Nie jestem kul.
Jak to nie jesteś?
Jesteś kulą. Jesteś kulą u nogi. A co to są za szpikulce tutaj? Dziwne. O co chodzi?
Gdzie ty jesteś?
No tu wszędzie, naokoło. Takie, nie wiem.
A to, no, tak, tak groźnie to wygląda, fest.
Co to jest? Nubek, dawaj, rozwal tego golema! Ale najpierw zro zrób sobie gdzieś checkpointa. Kliknij na łóżeczko prawym.
Gdzie Gomela?
U- Uważaj!
Tam kliknij łóżeczko prawym przyciskiem.
No dobra, coś czuję, że on golem, golema nie rozwali, nie masz szans.
Nie chcę, co ty?
Na bank nie rozwali. Ej, stary, zobacz! Rozwala golema!
Ej, on jest zbugowany! On jest zbugowany!
Ej, ale to jest sprytne!
Ej, golem ma sto H P?
Ale giga golem.
Ej, mega dużo ma golem życia.
Patrz, jak on ogarnia, że wiesz, że go tutaj nie, nie, nie uderzy.
Ej, dostajesz...
Pepin!
Oj!
A!
<laughs> Ale pół H
Oberwał.
A!
P tylko mu bije, nic mu nie bije, ty.
Dobra, Nubek, zaimponowałeś mi tym.
Ty, pinu!
Nie, niesamowite, że... Nie, nie wierzę.
Jak on rozwali golema, widzowie, to, to dosłownie od dzisiaj będzie to prosek.
Kurde, czekaj, muszę zjeść coś.
Trzeba ci... Wow!
Wow, nie może... Ty, co tu się odwala?
Weź to żelazo, weź to żelazo, zrób coś z tego żelaza, jestem...
Ty patrz, co ty robisz?
A!
Czemu ich bijesz?
Nawalać!
Ja nie mogę, oni ci nic
Ej, pomocy teraz!
Dobra, skrócę ich męki,
nie zrobili.
Pomocy, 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 dobra.
naprawdę.
Pomocy, pomocy.
Przecież oni ci nawet nie bili.
<laughs>
A zrób coś z tego żelaza, jestem ciekaw, co potrafisz zrobić z żelaza w craftingu. Na bank coś byś mógł zrobić.
Żelazo.
Ile tego, ile tego żelaza dostałeś, Nubek?
Ile masz?
Ile to? A ile to jest? Tyle.
<laughs> Ile to jest tyle? O, cztery masz. Dobra, masz cztery żelaza, co możesz z nimi zrobić?
Uuu!
Ło.
Ty zrób wiaderko, Nubek.
Co ty zrobiłeś z nim?
Co to?
Nie, nie bierz tego, nie bierz tego.
A, przerobił żelazo na... E, nuggetsy.
Nuggetsy. No nuggetsy z maka, no dawaj.
I co teraz? <gasps> O ja! Patrz, jak
No, no.
O!
kombinuję.
No Nubek, ale co, co on planuje? Czekaj.
On próbuje, on pewnie...
Nie, pół płytkę zrobił.
<gasps> Nożyce zrobił?
O! Patrz, co mam!
Nożyce zrobił.
O, no dobra.
Brawo.
No mycę!
No chcieliśmy wiadro, ale nie jest tak źle, nie?
<laughs>
Brawo.
Nubek, a po co są nożyce? Co ty robisz?
Dobra, Nubek, e, powiedz...
Na gang i dokes!
Kończymy odcinek, więc ostatnia rzecz. Czy masz coś, czym chciałbyś się pochwalić, jakąś umiejętność, którą się nauczyłeś w świecie hakera? Którą chciałbyś teraz zaprezentować?
Ja się jaram, co? Ja się jaram, co?
Jaram się.
Kabaret, kabaret.
Okej, czyli jaram się, jaram się nauczyłeś. To fajnie.
No?
To super skill, taki na koniec.
<laughs>
I nic więcej. Już koniec?
No, jakbym coś jeszcze szedł po drodze, to mi się przypomniałoby mi, ale musimy sobie tutaj pójść, to coś się przypomnę, bo wiesz.
<laughs> Dobra, czyli widzowie, to było na tyle. To były super umiejętności Noobka. Dzięki bardzo za oglądanie filmu pod tytułem Niesamowite umiejętności Noobka.
Niesamowite, pod tytułem podkreśl to mocno grubym drukiem.
Tak. Nowe, nowe umie- nowe moce noobka. Właśnie je widzicie. Dajcie znać, czy te moce wam
Nowe moce.
Dobra, chodź.
imponują. I, o wow! I widzowie, info na dole w komentarzu, czy powinniśmy nazywać od teraz noobka Prosek? Bo...
Rob.
Nie! Nie chcę!
Nie, nie, to chyba jeszcze nie ten moment, to jest serio, to, to nie
A, ale dajcie
Chodź tu!
ten moment.
znać, widzowie, czy to byłby dobry pomysł.
Jaka gigagóra, co to jest?
Giga góry, Giga Nara. Elo!